Mamma mia, Marcello, that's not how you hold a pistol. What do you mean? This is how you hold a pistol. Alberto, come look at Marcello.
To jest dobre.
Ja pierdzielę. Ej, gościu jest kozakiem, ty. Ja nie wytrzymuję ze śmiechu tutaj, ty.
Jebać świra pedofila, Syna zjeba.
No nie, no. Dobra, jakby trzeba takich ludzi brać i banować od razu. Paczek padł, dojeżdżam. 1 na 1, go.
O kurde.
Czemu z główki wywaliłeś?
Dobra.
Counter Strike.
Ale Izak się odpalił teraz.
Co ty kurwa? Dobra, to ci.
Jasne, jasne, chodź.
Czekaj, bo typy, teraz rozpierdalam ich. Czekaj.
Dobra, czekaj, gdzie są, gdzie są, gdzie są? A to zdjęcie czy nie? Dusisz, dusisz go, dusisz go!
Za tobą chyba już coś się nie wiem. Izak. Takie śmieszne, że normalne gierki.
Aj, ale nice try. Boże, co to się...
Jebać świra pedofila, Syna zjeba.
No nie, no.
Może tym razem.
Teraz Raszka rozwalicie?
Jan Paweł II papież. Wołam wraz z wami wszystkimi. Nie stąpi duch twój.
Entry fragę dla nas. No i teraz będzie gorąco. Michu namierzony, zdaje się. Michu z jednym, drugim Michu! Co?
Ależ Michu
Michu! Michu! Niewiarygodne 1-0 dla Virtus Pro. Jak? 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 Schowałem się przed ghosterami. Nie mówcie im, że tu jestem. Na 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 na.
Siema, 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 Izak, siema. Siema.
Cześć, cześć. Tesa, Pago może.
To przecież wyszedłem i wszedłem. Coś mi Przecież robię test.
Ty, a nie masz go zmontowanego przypadkiem, Czy go trolujesz tak samo jak ja?
Raz.
Czekaj, teraz coś zmieniłem, bo nie działa.
Co?
Ty go robisz tak samo jak ja, czy go faktycznie słyszysz?
No to
No nie,
Jak oni mnie nie słyszą?
Okej, to to masz go, Piotrek, zmutowanego.
tylko na tesie O, dobra, już działa, dobrze.
No, trollowaliście.
Nie, no nie słyszałem cię.
No jak nie słyszałeś, jak sprawdzałem, słyszałem.
Teraz nie, teraz jak ustawiłeś mikrofon, to zaczęło działać.
Nie, ale sprawdzę to na powtórku.
No dobrze. Znaczy już rywala zobaczył, będzie frag dla niego, ale w mainie ostatni rywal, Niko. Nie, Niko, proszę, nie rób tego.
No 1 na 4, 1 na 4, 20 sekund do końca.
Nie rób tego Polakom! Nie rób tego Polakom! 20 sekund, Niko z jednym fragiem podnosi snajperkę. 15 sekund ma Niko, ma też bombę. Plantowana przez niego paczka. 57 HP na koncie, znowu zmieni broń na snajperkę, no z tą bronią być może będzie miał większą szansę. Niko, co? Niko, pokonany Niko po raz kolejny i już tylko Snax, on ma 14 HP na koncie!
Nie!
Niko, nie! Niko, nie! Niko, nie! Nie możesz tak grać! Nie na Polaków!
Co on zrobił? No po prostu to jest, to ręce opadają.
W drzwiach jest chyba.
Ty, ale przypał jest teraz. Tego nie rozwalę. Ej, my stąd nie wyjdziemy teraz.
Czekaj, nie gadaj. No nie.
Ej, jest przypał, nie?
A drzwi nie da się rozwalić nożem?
Chyba przypał jest. Ej, dobra, a masz... Czekaj.
Nie mam, tylko nóż.
A ma... Kurde.
I semi auto. O, otworzę drzwi. Halo panie kolego! Halo panie kolego! Mógłbym pana wypuścić?
Panie kierowniku!
Bardzo przepraszam, ale się wpierdoliliśmy. Jak śliwka w kompot wpadliśmy, chcemy tylko wyjść.
Bo my się pomyliliśmy troszeczkę, jakby już idziemy.
Dziękuję ślicznie. Miłego dnia.
Dziękujemy, panie kierowniku.
Bardzo ładny dom. Dzięki, papa.
Siema Izak, siema Izak.
Ninja jest w Polsce jutro w Warszawie, no to ja już kończę streama i lecę. A nie, czekaj, mam to w dupie.